Cześć, witajcie w Szafie Fana w kolejnym odcinku przygotowującym nas do piłkarskich Mistrzostw Świata. A dziś wspominamy Hiszpanię na Mistrzostwach Świata 2014 dzięki takiej koszulce. Nie zapominajcie, by wesprzeć mój kanał czerwonymi przyciskami z subami i dzwonkami i łapkami w górę. Do turnieju w Brazylii Hiszpania przygotowywała się jako aktualny mistrz świata. Nie oznaczało to jednak automatycznej kwalifikacji. W grupie zgromadzili 20 punktów, wyprzedzając między innymi Francuzów. W grupie na mundialu byli losowani z pierwszego koszyka, więc byli faworytami starć z Australią, Chile i Holandią. Dzięki losowaniu mieliśmy więc rzadką sytuację, w której finaliści poprzednich mistrzostw spotkali się w pierwszym meczu grupowym. Jednak już ten pierwszy mecz pokazał, że to nie ta sama drużyna co 4 lata wcześniej. Porażka 1-5 z Holandią zostanie zapamiętana głównie przez fantastyczny szczupak Van Persiego. Każdy, kto myślał, że sytuacja z RPA się powtórzy i po pierwszym przegranym meczu grupowym Hiszpania wróci silniejsza, mylił się. 0-2 z Chile sprawiło, że przed ostatnim meczem było pewne, że mistrzowie nie wyjdą z grupy. Byli więc drugim mistrzem świata z rzędu, który nie wyszedł z grupy. Poprzednio spotkało to Włochów, a już na kolejnym turnieju Niemców. 3-0 z Australią w meczu o honor sprawiło, że ostatecznie Hiszpania zajęła na tym mundialu miejsce 23. Tak słabe mistrzostwa świata sprawiły, że Hiszpania w lipcu tego roku straciła pierwsze miejsce w rankingu FIFA i do tej pory go nie odzyskała. Do tego przez ten turniej z gry w reprezentacji zrezygnowało kilku fantastycznych graczy. Między innymi Fernando Torres, Xavi czy Xabi Alonso. A teraz mój t-shirt wspominający udział reprezentacji Hiszpanii w Mistrzostwach Świata w Brazylii w 2014 roku. Cały czerwony z dodatkowymi żółtymi elementami. Mamy duży napis Espania, żółto-czerwone skrzydła po bokach napisu 2014 FIFA World Cup Brazil oraz loga producenta technicznego Adidasa. Mamy i bardzo ładną przyszywkę z logo turnieju o Mistrzostwo Świata, to samo logo znajdziemy też na metce koszulki, a z tyłu cała jednostajna czerwień. Staram się jednak, żeby odcinki Szafy Fana nie były jednostajne, stąd mieszanie koszulek i tematów. Bądźcie przy tym ze mną i oglądajcie nowe odcinki dzięki subom z dzwonkami.